Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam przedstawię mój nowy nabytek w hodowli. Jest to samiec kalifornijski. A dopiero go przywiozłem i się coś nie chce pokazać. No chodź, malutki. Samczyk. Fajnie mu pachnie z tych uszów, bo płyn jakiś dostał. Chodź, mały, mały, chodź. Samczyk jest do mojej samiczki kalifornijskiej. Ma 2,5 miesiąca. Jest to samczyk. Jest on którego miesiąca? To chyba lipiec. Nie wiem, lipiec chyba nie. Sierpień, coś takiego. Nie mam teraz czasu liczyć, a mniej więcej niech będzie. Samczyk jest spokojny na razie taki. Dałem go do klatki, to się pod karmnik schował. Co mogę jeszcze o nim powiedzieć? Tak jak mówię, samczyk do Kalifornii. Mały jest, młody. Chyba to było na wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.